Siema, z tej strony Jonathan Snap. W dzisiejszym odcinku tego periodyku porozmawiamy sobie o najlepszych perfumach na świąteczny okres, przynajmniej takimi, które ja najbardziej lubię. I pomimo tego, co zobaczycie, nie jest to artykuł sponsorowany. Po prostu wybrałem 5 zapachów, które okazały się najlepsze. Moje kochane misiaczki, czy pamiętacie może, jak rok temu nagrywałem filmik dotyczący tego, jak sprawić największą przyjemność swojej teściowej na świąteczną choinkę? Jeśli nie, to koniecznie nadróbcie, zanim obejrzycie ten. Bowiem możecie się dowiedzieć tam, że teściowa pomimo wszelkich prób starań nie dostała wciąż oryginalnego zapachu. Czy to się zmieniło? Nie mam pojęcia. W tym roku sprezentowałem jej coś innego. Ten zapach to zapach z mojej tegorocznej kolekcji i nazywa się At My Aunt's Next Day, czyli to jest zapach tak zwany u ciotki na imieninach. Ten zapach dostała dzisiaj w prezencie. Dzisiaj, tuż przed świętami, moja teściowa. Jestem bardzo ciekawy, czy chociaż w 1% się jej spodoba. Dlatego, że uznałem, że to właśnie ten zapach idealnie nadaje się moim zdaniem na święta. Ilekroć go wącham, to przypominam sobie właśnie takie świąteczne chwile, które większość z nas tak bardzo lubi i kojarzy z naszego dzieciństwa. Wtedy, kiedy wieczorem zagnieżdżamy się w pięknie udekorowanym wnętrzu, a za oknami sypie sobie śnieg oraz stuka nam w szybę czarny kot. I to jest właśnie taki zapach, który właśnie celebruje takie dawne chwile, jeszcze tak, i takie to uczucie jest takie też bardzo rodzinne, taka kwintesencja świąt, więc polecam to na świąteczne noce. Myślę, że tutaj te takie swojskie drzewno-jabłkowe akordy oraz malinowe granita odgrywają tutaj tę rolę właśnie, że ten zapach posiada taki niesamowicie jesienny, ale jednocześnie świąteczny vibe.
Myślę, że inny zapach, który zdecydowanie uwielbiam nosić w święta, zwłaszcza że ten okres zimowy, okołoświąteczny również kojarzy mi się z takimi gęstymi, ciepłymi kąpielami. Uwielbiam kąpiele. Zawsze zapalam sobie, gdy kąpię się w wannie, bardzo dużo kadzidełek. I takim zapachem myślę, że jest kolejny zapach z mojej tegorocznej kolekcji, a jest to Peaches. Pachnie jak taki słodko-gorzki brzoskwiniowy likier. Jest bardzo seksowny. Chyba więcej już nic Wam na temat tego zapachu nie powiem, ale uważam, że również sprawdza się świetnie. Kochani, myślę również, że dla niektórych z Was święta z pewnością nie mogą obyć się bez cudownego czekoladowego Polaro. A ja mam dla Was super alternatywę, bananowe Polaro. I tym zapachem jest The Perfect Banana. Jest to perfekcyjny banan, który właśnie pachnie takim cudownym bananem w waniliowej polewie na delikatnej piżmowej bazie. Piękny, elegancki, owocowy zapach. Myślę, że również idealny, gdyż powoduje taką apetyczną, owocową i szampańską atmosferę, gdy jest rozdmuchiwany wokół naszych ciał w pomieszczeniu. Myślę, że w święta również puszczamy wspaniałe marzenia i takim rozmarzonym świątecznym zapachem, który moim zdaniem chyba jeden z tych wszystkich, które Wam tu powiedziałem, najbardziej akurat oddaje atmosferę, która mi się kojarzy świątecznie. Jest to miasto na tle rozgwieżdżonego nieba, czyli jest to Starlight Shores. To jest taki właśnie zapach spełniania świątecznych marzeń. Jeśli ktoś woli spędzić święta na wakacjach w Dubaju, to to jest właśnie taki zapach. Kochani, a teraz powiem Wam, czym ja będę pachniał w te święta i czym w zasadzie zazwyczaj pachnę w ostatnie święta, bo to jest zapach z ubiegłorocznej akurat kolekcji i ten zapach to Vangelis Intrinsic. I to są takie perfumy, takie bardzo, bardzo waniliowe. Na pewno uważam, że lepszego zapachu nie znajdziecie. I wiecie co? Kiedyś nagrałem taki filmik, w którym powiedziałem, że Baccarat Rouge został chyba tak stworzony, żeby uzależnić ludzi. I wierzcie, co ja wam powiem, mi się chyba też niestety przytrafiło to w przypadku tego zapachu. Bo wiecie, ten zapach to jest taka lepiąca, ultra słodka, taka waniliowa chmura, która jest tak potężna i tak apetyczna, że nie możesz się wokół niej uwolnić. Te perfumy, gdy nawet zaaplikujesz je w bardzo małej dawce, tworzą wokół człowieka taką formę takiego potężnego jakby dymu. Jakby ten zapach był w formie dymu osiadającego na człowieku i miał ogromny waniliowy zapach.
Dla mnie one w ogóle pachną jak taka luksusowa lodziarnia pełna waniliowych lodów, nie jakiś podróbek, czyli niestety taka lodziarnia, jaka istnieje prawdopodobnie tylko w waszych wyobraźniach. Zapach skomponowany jest właśnie głównie wokół nuty wanilii wraz z dużą domieszką ambrofiksu, czyli molekuły ogólnie ambrox, którą z pewnością znacie pod nazwą ambroksan. Tworzy to w połączeniu taki bardzo gęsty, taki właśnie dymno-waniliowy, ale taki mięciutki i bardzo seksowny obłok wokół Was. Żeby było jeszcze bardziej gęsto, to ten zapach zdecydowanie został jeszcze bardziej zagęszczony i posłodzony różą, tu taką, wiecie, różową, kosmiczną, która została użyta tutaj tylko w małej ilości i która powoduje, że ta wanilia właśnie uważam, że nadaje, że ma jeszcze taki bardziej dziam, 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 dziam aspekt, a żeby w sumie zapobiec tej cukrzycy, bo to jest poważna choroba, nutę głowy wyostrzają soczyste nuty pomarańczy i czerwonego pieprzu. I właśnie ten czerwony pieprz nadaje tym perfumom taki żywiczny, drzewny, troszkę dymny aspekt w nutach głowy, łącząc się z tą bardziej fenolową nutą wanilii i właśnie podkreślając ten taki żywiczny, drzewny i lekko dymny jej ton właśnie. A pomarańcza nadaje wspaniałej czystości przez to otwarcie tego zapachu cudownie skrzy, ale pomimo tego skrzenia już wiemy, jak potężne, mocarne zapaszysko to jest. Ja się już z Wami, misiaczki, żegnam. Mam do Was na taki koniec filmiku tylko jedną prośbicę. A moja prośbica brzmi do Was tak, żebyście w komentarzach koniecznie teraz napisali jak najwięcej pytań właśnie o tematyce perfumowej. Jeśli macie jakieś pytania na temat troszkę inny, też myślę, że znajdzie się czas na taką odpowiedź, bo właśnie w same święta chcę dla Was zrobić świąteczny Q&A, taki jak zrobiłem kiedyś i wiem, że bardzo się Wam podobał. Także w tym roku oczekujcie czegoś podobnego. Także bierzemy się do roboty i zadajemy pytanie, a ja się już z Wami żegnam i jak zwykle wysyłam Wam wspaniałe serduszka. I pamiętajcie, król perfumiarstwa w Polsce jest tylko jeden. I tego się trzymajmy. Pa!